TikTok, scrollowanie, bardzo szybkie treści, wszystko szybkie, szybkie życie, fast food i tak dalej. No i ludzie się zaczynają robić leniwi nawet w szukaniu treści właśnie, czy to gdzie pójdę do fryzjera, czy to gdzie zjem i tak dalej. Więc jakby szukają jak najszybciej.
No jest cały hashtag TikTok made me buy it.
No właśnie, więc jakby te treści muszą być coraz bardziej skondensowane, więc to też myślę jest fajne i tutaj bym uderzył znowu w formę, w, jakim, w jakiej to można przekazywać potencjalnemu klientowi bądź komuś, kto szuka informacji o twojej firmie, usłudze czy produktach. No to myślę, że fajną formą jest właśnie przekaz w postaci audio-wideo, bo jest to do zrobienia dosyć szybko. Często ktoś woli czegoś posłuchać bądź coś obejrzeć niż przeczytać nawet krótki tekst. No i
I tutaj ważna notka. Materiały audio-wideo nie muszą być perfekcyjne.
dokładnie, no jakby to wrócę do tego, co mówiłem na samym początku, czyli w zasadzie coś, co każdy z nas ma w kieszeni, czyli telefon, nieważne czy to jest iPhone, Samsung. No to myślę, że każdy z jakiś taki nawet średniopółkowy telefon jest w stanie, dbając o oświetlenie, którego tutaj akurat do, dookoła siebie mamy sporo, no to kupując nawet jakąś lampkę za dosłownie, nie wiem, dwie stówki, jesteście w stanie sobie nagrać naprawdę fajnej jakości materiał. Zresztą no, wielokrotnie ja osobiście na przykład dla klientów realizowałem po prostu nagrania za pomocą telefonu, ponieważ chcieli coś mieć zrobione szybko, na mniejszym budżecie, to również jest wykonywalne. Jakby wiadomo, w rękach operatora, filmowca, profesjonalisty ten telefon staje się już w ogóle bardzo potężnym narzędziem, ale praktycznie każda osoba, która potrafi odpalić aparat w telefonie i poświęci troszkę czasu, żeby ustawić sobie ten telefon i postawić go gdzieś w jakimś ładnym, oświetlonym miejscu, no to będzie w stanie nagrać sobie te treści samemu.